I still believe in your eyes. I'll fly with.
Siema widzowie, dzisiaj jest już trzynasty odcinek z gry Thief Simulator i zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym powiedzieć, że aż dziewięćdziesiąt trzy przecinek sześć procent nie subskrybuje kanału. Dlatego jak chcesz mieć powiadomienia i chcesz być na tablicy subskrybentów, to zachęcam cię do subskrypcji z dzwonkiem tam na dole oraz dania publicznego suba, żeby na pewno pojawić się na tej tablicy. Ostatnio subskrybowały mnie dwie albo jedna osoba, nie jestem pewien i oczywiście w zależności i od ilu subskrybentów dostałem subskrypcję, jest jakby teraz nieważne, bo jest to jeden albo dwóch widzów. I wszystkim po prostu, którzy subskrybują kanał, bardzo dziękuję za to. No ale nie, żaden z nich nie miał publicznego suba, dlatego nie mogę ich pokazać na tym ekranie, albo jego. Zachęcam was też do zostawienia lajka, bo dwa lajki to jeszcze odcinek jutro, we wtorek już nie i w sobotę może. A dlaczego? Ponieważ jadę po prostu wycie- na wycieczkę w góry, no i nie będzie mnie od poniedziałku do piątku późna, albo od poniedziałku do soboty. Zobaczymy. Jeżeli nie będzie mnie jeszcze w sobotę i nie zdążę, no to odcinek pojawi się z soboty na niedzielę przełożymy, a odcinek wtorkowy yy, pojawi się w poniedziałek. Wbijcie też do opisu, bo tam kanał brata, kanał kuzyna, mój Discord oraz cztery serwery znajomych, a nazywają się A X, Minecraft na kwadracie Polska, Gang Robloxowy oraz Polska Community. Te cztery serwery wam polecam, ja was zachęcam do wbicia, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam do miłego oglądania. Dobra, jak widzicie, samochód rozmontowany, nic nie zostało. No, w sensie coś tam zostało, ale nie możemy już tego rozmontować według gry. Dlatego po prostu wchodzimy na Black Bay'a, części samochodowe i sprzedajemy moduł zapłonu pięć tysięcy, katalizator cztery, koła sześć tysięcy. No i to będzie na tyle. Ale i tak nas już stać na laptop hakera, na zaawansowany laptop do hakowania, więc kupujemy. Mamy tylko sześć tysięcy, jesteśmy biedni, ale idziemy jeszcze na złomowisko sprzedać te części, które nam zostały z tego samochodu. Zobaczymy, ile będzie kosztował w ogóle ten samochód, bo też przecież można sprzedawać po prostu samochody. O właśnie, jest. Yy, samochody, widzicie? I tam możemy po prostu sprzedawać samochody. O, i tutaj można sprzedawać samochody. No i sprzedaliśmy nasze samochody i mamy siedemnaście tysięcy. Myślę, że nie jest źle. Dzisiejsza misja to mamy iść do dzielnicy przemysłowej i tam mamy poszpiegować coś. Pierwsze takie zadanie bardziej dla takiego zaawansowanego złodzieja już.
Ale zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, co my mamy w ogóle zrobić? Tu mamy jakiś właśnie wykrzyknik, że mamy to zrobić tutaj. Ale zanim my sobie to zrobimy, to ja myślę, że jeszcze odkryjemy sobie zwyczaje lokatora. To słabo, ale ja coś zauważyłem. Tu nie chodzą ludzie. Totalnie. A przez to mogę go oznaczyć? Tam jest. Okej, mamy to. Dobra, mamy szóstą. Sprawdźmy, gdzie oni teraz są. Tutaj jest. Okej, mamy dwunastą. Okej, mamy to. Tu jak widać już nie ma przechodniów, co nam ułatwia, tak jak mówiłem. To jest super moim zdaniem. To jest naprawdę fajne. Dobra, czyli mamy wszystkie zwyczaje. Teraz przyjdźmy po prostu tak bardziej rano. Dwunasta, prześpijmy się do dwunastej. Dobra, mamy dwunastą i o dwunastej myślałem, żeby wykonać to zadanie. Mamy iść do miejsca szpiegowania w dzielnicy przemysłowej. Okej, mamy wjechać na tą górę, dobrze rozumiem? Okej, mamy tutaj po prostu sobie elegancko przyjść. Oznacz lornetką panel kontrolny bramy. Tam jest jeszcze jedna kamera, tak jak już mówiłem. Pyk, pięknie. Zhakuj panel bramy trzysta trzy z odległości, używając laptopa do hakowania. Ale ja mam lepszy pomysł. Załóżmy nasz laptop, narzędzia i załóżmy sobie zaawansowany laptop do hakowania za nasz laptop. O kurde, i to ma już naprawdę duży zasięg i stąd już możemy hakować, więc to sobie zrobimy. Czyli musimy jakoś dojść tak. Kurczę, czekajcie, jak to zrobić? Tak. No i elegancko, mamy to. Dysk twardy z informacjami o podejrzanych danych w interesach znajduje się na pierwszym piętrze na biurku. Faktycznie hakowaliśmy ich bramę. No to jest bardzo ciekawe, powiem wam. No ale dobra, my musimy wejść do tego domu. Skoro zhakowaliśmy bramę, to ja bym po prostu zaparkował vana gdzieś tu. No i tu go sobie chyba faktycznie zaparkujemy. Rzeczy będziemy mogli stąd zapakować. Dobra, jak się nie da, to się nie da. Okej, tutaj jest ochroniarz. Okej, mamy kontener do schowania. Też jest kontener, ja chcę, do, ja chcę po niego pójść. Może coś będzie miał w sobie. Ten nic nie ma, ten drugi też nic. Możemy coś jeszcze zhakować naszym laptopem? Ja bym tu przyszedł o innej godzinie. On tu teraz będzie patrzył, tak? Okej, musimy sprawdzić, ile on w taki sposób będzie chodził. Ale gość odkrył włamanie. Sprawdźmy, czy w kontenerze nas po prostu nie znajdą. Sprawdźmy to, bo mnie to ciekawi. Hakujemy jeszcze raz tą bramę. Gościu, nie możesz odkrywać takich rzeczy. Zamykamy. Okej, ty mnie nie zobaczysz. Okej, git. Mamy to. Teraz musimy poczekać po prostu na idealny moment i przejdziemy tam, gdzie chcieliśmy, nie?
Okej, nie widzi nas. Nice. Ta, nie widział nas. Mamy to. Taktyka jak najbardziej się udała. Tutaj nic nie ma. Jest jakiś czarny portfel. Serwer, o, waży bardzo dużo, dlatego musimy go wyrzucić. Tam jest nasz samochód. Będzie bardzo łatwo do niego spakować rzeczy. Kurczę, usłyszał mnie. Czarny projektor. Dobra, serwerownia jest bogata. Myszka do komputera. Kolejna myszka. Klawiatura. Oj, myślę, że ta serwerownia jest dla bogatych normalnie, nie laptopa. Tu coś leży. Tu mamy myszkę do laptopa. Mamy safe. Otwieramy. Już, już nas ten dom nie lubi, jak widzicie. Mamy już go na czerwono. Nie jest dobrze. W sensie jest dobrze, ale no szkoda, że pierwszy dom dzisiaj i już na czerwono cały. Bo w sumie nawet nie wiemy, za co ten ochroniarz wezwał policję, ale to jest nieważne. Okradamy ich. Segregator z danymi dostępu do kont. Uuu, ciekawe. Dysk twardy z informacjami o podejrzanych interesach. Znajduje się na pierwszym piętrze. W tym, co się musimy robić. Tu jest zwykła klawiatura. Skaner. Kurde, to jest bardzo dużo rzeczy. Naprawdę, full dużo rzeczy jest. Mi nie starczy na to ekwipunku. Ale mamy schowek w samochodzie, nie? Okej, wyrzucone. Nice. No dobra, na razie to chyba będzie na tyle. Zaraz sobie tu wrócimy. Tutaj do pudełeczka, więc pakujemy, lecimy. W sumie, okej, chowaliśmy maksymalną ilość. Można i tak. Teraz trzeba znowu się tu dostać. Był ciągle obrócony. Dobra, ustajemy w miejscu. Cyk, witam ponownie. Tutaj wrzuciliśmy jakiegoś laptopa, klawiatura, czarny portfel, brązowy portfel, oprogramowanie jakieś. I widzę, że będzie trzeba wrócić też do tego domu, więc sobie wrócimy, ale jeszcze trzeba sprawdzić górę, prawda? Tu mamy naszą niszczarkę biurową. O, tu jest jakiś obraz za cztery tysiące o nazwie Deszcz, biały projektor, telefon konferencyjny. To wszystko oczywiście bierzemy. Dobra, trzeba pomyśleć, jak wyrzucić ten telewizor, bo szczerze ciężko może być. Łatwo poszło.
Oj nie, oj nie, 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 nie. Dopóki nie patrzą. No dobra, to chyba będzie na tyle tego domu, więc co, uciekamy. Miejmy nadzieję, że dobry dysk wzięliśmy ze sobą. A teraz na kucaku chowamy się i idziemy w świat. Dobra, ten się obrócił, możemy teraz przejść. Drugi nas nie widzi. To jest idealny ten murek, żeby się chować po prostu przed tymi ochroniarzami. No ale co, my uciekamy. To będzie na tyle, ale jeszcze musimy spakować nasz obraz. Ukradliśmy naprawdę sporo rzeczy. Ocena S i bardzo dużo expa elektronika. Dyski twarde, klawiatura do komputera za tysiąc sześćset, trzy telefony za dziewięć tysięcy, cztery monitory za szesnaście, mysz, trzy myszki do komputera za cztery tysiące dwieście, telefon konferencyjny to wiemy, mysz, dwie myszki do laptopa za dwa tysiące czterysta. O, czarny portfel. Jak mamy zhakować dysk? Okej, dysk twardy z informacjami. Okej, więc sprawdzamy. Zhakowany. Włóż dysk twardy do pudełka z dowodami. Chyba tu, tak. Dokumenty księgowe znajdują się w sejfie. Ukradnij dokumenty księgowe w, se- w sejfu w trzysta jeden. Dobra, to sobie zrobimy w następnym odcinku, ale jeszcze nie kończymy. Tutaj zrobić coś do końca. Mamy trzy dyski twarde, w końcu to się udało. Dobra, czyli weźmiemy sobie jeszcze niszczarkę biurową. Sprawdźmy, czy na rabuj kropka p l coś jest, bo tam widać było taki duży, ważny komputer, który znajduje się na pierwszym piętrze. Bierzemy to wszystko. Resztę wkładamy do schowka. Jeszcze możemy dziesięć rzeczy tu schować. Mamy siódmą, a może o siódmej to zróbmy. Witam, witam. Ja tylko coś tutaj pomajsterkuję i zaraz będę mógł wchodzić do was. Wiecie, taka sztuczka moja. Znowu sobie zaparkujemy auto tam z tyłu trochę bardziej. Myślę, żeby zaparkować samochód bardziej tutaj. Będzie łatwiej pakować bez żadnego pału. Bo patrzcie, on jest tutaj i on tutaj nie przyjdzie. I my sobie elegancko to będziemy robić. Dobra. Ej, tu się da przeskoczyć, a tam się nie dało. Ciekawe, ale to nie jest teraz takie ważne. Okej, tamten nas nie widzi. To jest idealny czas, żeby przejść. Dobra, wchodzimy na górę. Witam, to znowu ja, chamski złodziej Władek. I to mamy zniszczyć, rozumiem, tak?
O, tu jest jakiś portfel jeszcze, którego nie wziąłem. To weźmiemy. Same myszki weźmy, te najlepsze takie, bo one są dosyć drogie, a wcale dużo miejsca nie zajmują. Dobra, teraz szybko na górę. Okej, wyrzucone. Teraz wyrzućmy ten telewizor, który wtedy miałem wyrzucić. Kusi też sprawdzić dół, bo na dole totalnie nie byliśmy. O, ten tu patrzy. O, jest trochę średnio. Dobra, ten jest tam. On tylko nie może tutaj się spojrzeć. Same oprogramowania. Na bogato. Schowamy się za tym komputerem, ale wszystko się da zrobić. Po prostu trzeba poczekać na idealny moment. Okej, kolejny taki obraz, dużo warty, który wyrzucimy tu. Okej, elegancko. Coś w toalecie mają? Wątpię. Ale wyjdziemy nią sobie. Okej, i zamkniemy ładnie okna. Co za gość. Wystraszył mnie. Nie powiem, że nie. No dobra, wejdźmy jeszcze sobie na chwilę na górę. Wejdź, weźmy portfel, który się respi. Weźmy monitor, weźmy kolejny monitor, myszkę do komputera i klawiaturę do laptopa. Do komputera jeszcze chciałem wziąć, ale już się nie da, to się nie da. Jest tu nasz obraz, już go widzę. Ale mi się schował, skubany. Ale mamy go, to jest najważniejsze. Brama jest otwarta, no dobra. Czyli ten punkt jest na plus. Dobra, udało się. Jest. Lecimy sobie do domu sprzedać wszystkie rzeczy, podsumować expa.
Jesteśmy, wszystko mamy elegancko zrobione. Pójście zostawić. Pytacie, czemu go zostawiam? No on jest po prostu na Black Bayu i będzie tutaj idealny, żeby tu stał z naszymi zabytkowymi figurkami. A teraz zajmijmy się sprzedażą na Black Bayu kolejnych rzeczy. To będzie elektronika, myślicie? Są dwie niszczareczki biurowe, to jest z elektroniki. I jeszcze jeden serwer gdzieś będzie. No dobra, postaramy się go znaleźć. Oprogramowania Noble Soft razy trzy, dwanaście tysięcy. Oprogramowania Softbox razy trzy, dwanaście tysięcy kolejne. Brązowy port, ale dobra. Jakieś tam potrzebne rzeczy dla nas schowajmy. Czyli na pewno portfel. Oprogramowania już nie są nam potrzebne, ale portfele jak najbardziej. No i dobra, to będzie chyba tyle. Lecimy to wszystko sprzedać. To jest nasz dzisiejszy łup. Więc wydaliśmy sto dwadzieścia tysięcy, no i prawie te sto dwadzieścia tysięcy zarobiliśmy, więc ja jestem zadowolony. No i co? Sprzedajemy to wszystko. Dobra, i w tym momencie sobie zakończymy odcinek. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia lub nocy, zależy kiedy to oglądacie. Subskrybujcie kanał z dzwonem, jak jesteście nowi na tym kanale i ten kanał wam się podoba. Zachęcam was też do zostawienia lajka, bo pamiętajcie, że dwa lajki to odcinek jutro oraz odcinek albo w niedzielę i w sobotę, albo w niedzielę i poniedziałek. A ja już się z wami żegnam. Strzała!